Dzień dobry, nazywam się Arek Skuza i to jest podcast, w którym przedstawiam zastosowania biznesowe, jak również metody monetyzacji sztucznej inteligencji w połączeniu z Metaverse. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o historii, która spowodowała, że powstał Metaverse, ale zanim o tym powiem, króciutkie wprowadzenie, czym jest Metaverse dla tych z Was, których może termin jest nowy albo jest zbyt skomplikowany, żeby go objąć w kilku zdaniach. Otóż Metaverse to najkrócej rzecz biorąc alternatywny świat do tego, w którym żyjemy, świat wirtualny, w którym mamy możliwość kreowania odpowiedników świata rzeczywistego i wchodzenia w interakcję z innymi uczestnikami tego świata. Przykładem takiego zastosowania czy funkcjonowania Metaverse może być wirtualna fabryka B M W, w której produkujemy wirtualne samochody, rozkładamy wirtualne roboty i budujemy wirtualne fabryki. Dlaczego? Dlatego, żeby w tym wirtualnym świecie symulować zjawiska, na przykład trzęsienie ziemi, jak ono wpłynie na taką wirtualną fabrykę i następnie odzwierciedlić to, czego się nauczyliśmy i co zrozumieliśmy w świecie fizycznym. Dlatego mówimy o alternatywnym świecie, w którym mamy swobodę konstruowania, ale także wchodzenia w interakcję z innymi, którzy w tym świecie funkcjonują. Metaverse dzisiaj przeżywa bardzo duże zainteresowanie, głównie wywołane również tym, że firma Facebook zmieniła swoją nazwę na Meta i spowodowała tym samym bardzo szerokie zainteresowanie tematem. Ale jak powstał Metaverse? Początki Metaverse sięgają mniej więcej dwa tysiące drugiego roku, kiedy po raz pierwszy pojawił się termin Digital Twins. Digital Twins to cyfrowe bliźniaki, czyli mniej więcej zjawisko, które pokrótce przedstawiłem w formacie cyfrowej fabryki B M W, ale bardziej realnie można tutaj powiedzieć o na przykład odpowiedniku naszego ciała w świecie cyfrowym. Otóż są już takie metody, gdzie nasze organy mogą zostać odwzorowane w cyfrowym świecie po to, żeby symulować na nich na przykład zastosowanie markerów do sprawdzania komórek rakotwórczych czy komórek rakowych lub innych podobnych sytuacji. W dwa tysiące drugim roku pojawiły się po raz pierwszy tego typu przykłady. Rok później powstał Second Life. Jeśli dobrze pamiętacie lub ktoś z Was się tym interesował, to Second Life był pierwszą na świecie platformą, w której można było mieć swój cyfrowy odpowiednik. Próbowano wtedy zasymulować istnienie kampusów uniwersyteckich, czyli pojawiał się, mogłem wybrać swojego własnego awatara i na tej podstawie swoją własną cyfrową postać i chodzić po wirtualnym kampusie uniwersyteckim, rozmawiając z innymi studentami. Oczywiście odbywało się to wszystko na płaskim ekranie monitora. W dwa tysiące szóstym roku pojawił się Roblox, bardzo popularna wśród y, młodzieży, dzieci platforma, w której wchodzimy w reakcje społeczne z innymi uczestnikami platformy. Na pierwszy rzut oka przypomina ona grę, ale okazuje się, że w tej platformie odbywają się już wirtualne koncerty realnych, prawdziwych gwiazd, a firma Nike ze swoim brandem, swoją marką Air Jordan wypuściła już kilka razy pierwsze modele tych popularnych, tego popularnego, tych popularnych akcesoriów do noszenia, między innymi butów. Wypuściła już pierwsze takie cyfrowe modele właśnie w świecie Metaverse, zanim wyprodukowała je w świecie realnym. Następnie w dwa tysiące dziewiątym roku pojawia się Bitcoin. W Metaverse, w świecie wirtualnym, będziemy mogli płacić za cyfrowe dobra Bitcoinem, czyli kryptowalutami. I to już się dzisiaj odbywa. Możemy kupować emblematy cyfrowe, czyli N F T, o których powiem kiedyś w innym odcinku, za pomocą właśnie kryptowalut. W dwa tysiące dziewiątym roku pojawia się blockchain, który przyspiesza ten proces. W dwa tysiące jedenastym roku pojawiają się pierwsze wirtualne, virtual reality urządzenia. Pojawiają się Oculus w dwa tysiące czternastym roku, czyli dzisiejszy produkt Facebooka, przypom-, firmy Meta. Przypomnę, że wtedy zakupiony jako zewnętrzna akwizycja Facebooka od wyseparowanej oddzielnej firmy. Następnie w dwa tysiące szesnastym pojawia się szał na Pokémon Go. Pamiętamy zapewne tych z Was, którzy interesują się tematem, że ludzie, mówiono, zwariowali, biegając z telefonami, które pozwalały odkryć słynne Pokemony w świecie wirtualnym. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że gdzieś w parku wokół ławki nagle gromadziły się setki ludzi, gdyż po najechaniu telefonem, kamerą telefonu na ławkę, skierowaniu kamery telefonu na ławkę, pojawiły się w niej cyfrowe Pokemony. Następnie dwa tysiące siedemnasty startuje platforma Fortnite, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym Microsoft uruchamia Microsoft Mesh i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Facebook ogłasza, że będzie nazywał się Meta i wydaje całą strategię wirtualnych światów. Taka jest historia Metaverse. W tym odcinku to wszystko. Wkrótce opowiem o kolejnych zagadnieniach związanych z Metaverse i zastosowanych w nich technologiach sztucznej inteligencji. Dzisiaj Was pozdrawiam w dzień dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prosto z Dallas w Teksasie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia wkrótce.